Witam wszystkich. Dzisiaj prezentacja jednego z najbardziej popularnych modeli na rynku przyczep kempingowych, model Hobby 545 KMF w wersji podstawowej, czyli wersji Deluxe. To jest ta bazowa wersja wyposażeniowa. Ten model występuje również w wersji Excellent Edition, do czego później będę się jeszcze kilka razy odwoływał w trakcie tej prezentacji. Model absolutnie bestsellerowy na polskim rynku od wielu, wielu lat, poszukiwany przez wielu klientów zarówno na rynku pierwotnym, jak i wtórnym. Dlaczego jest tak popularny? Dlatego, że jest to jeden z bardziej mobilnych modeli, czyli nie jest zbyt długi, to jest około 7,40 długości razem z dyszlem, szerokość przyczepy 2,5 metra i jeszcze stosunkowo przy tych gabarytach przyczepy dobre DMC. Od 1700 zakres DMC kilogramów aż do 2000 kg. Ten model, przed którym stoimy, ma oś najmocniejszą z podwyższonym DMC do 2000 kg. Daje to ładowność na ten moment w takiej wersji, jak tutaj widzimy, ponad 500 kg, więc jest to bardzo duża ładowność, która pozwala tą przyczepę doposażyć praktycznie we wszystkie dodatki, jakie sobie można wymarzyć w przyczepie kempingowym, bez ryzyka przeładowania tej przyczepy, przeciążenia jej, czyli mamy ją w pełni przygotowaną i bezpieczną do jazdy. Kilka zewnętrznych szczegółów, jeżeli chodzi o oś dwutonową, no to oczywiście rzucają się w oczy aluminiowe felgi i bardzo szerokie opony, jest to koło 15-calowe z oponą o szerokości 225 i profilu 75, więc jest to bardzo szeroka, duża opona, duży balon tak zwany, który pozwala naprawdę bardzo komfortowo prowadzić tą przyczepę. Również jest ona wyżej zawieszona, co widać już gołym okiem w stosunku do linii błotnika i nadkola. I tutaj praktycznie pozwala to na pokonywanie różnych przeszkód mniejszych, większych terenowych bez ryzyka uszkodzenia podwozia. Model 25, przed którym stoimy, to model, który jest wyposażony oczywiście już w nowy system okien, bardzo płaskich okien przylegających idealnie do płaszczyzny ściany, mniejsze opory powietrza podczas jazdy. Przód przyczepy również przeprojektowany, przednie spoilery również z taką tutaj specjalną fałdą, która pozwala na lepsze odprowadzanie powietrza podczas jazdy. Też to wszystko, ta cała aerodynamika wpływa na polepszenie trakcji przyczepy, jak i też na zmniejszenie zużycia paliwa holownika, którym będzie ona ciągnięta. Zewnętrznie oczywiście w standardzie zaczep knot z stabilizatorem jazdy, kółko z wagą, hamulec najazdowy, to wszystko od firmy Knot w standardzie, bez żadnych już dopłat za właśnie stabilizację jazdy. Dodatkowo można wyposażyć opcjonalnie tą przyczepę w system elektronicznej stabilizacji jazdy ETS Knot. Jest to opcja doposażeniowa zarówno fabryczna, jak i ta, którą my tutaj na miejscu możemy domontować. To poprawia oczywiście bezpieczeństwo jazdy, zwłaszcza kierowców mniej doświadczonych. Można zapewnić, że przy takiej konfiguracji będzie 100% pewności, że ta przyczepa będzie bezpiecznie poruszać się na drodze, nie będzie nam wężykować, a nawet gdyby zaczęła, to ten tor jazdy zostanie ustabilizowany właśnie poprzez system ETS Knot. Tył przyczepy, model 24-25 niezmieniony, nowe lampy LEDowe, full LED przeprojektowane, nowy zderzak tylny podniesiony lekko w góry, nowy system uchwytów pociągowych. No i też od rocznika 2024 nie mamy możliwości już montowania bagażnika tylnego do rowerów, bo to jest wiele pytań od klientów. Nie, tu już w tych modelach bagażnik tylny nie występuje. Bagażnik rowerowy można montować jedynie na dyszlu z przodu przyczepy na 2 bądź 3 rowery w zależności od typu bagażnika. Standardowe wyposażenie modelu Deluxe to oczywiście przyłącze prądowe, przyłącze zewnętrzne, tutaj, które mamy, toaleta chemiczna Thetford, która znajduje się tutaj od strony przedsionka czy od strony markizy, oczywiście z kasetą wyjmowaną. Zasilanie zbiornika, zasilanie spłuczki idzie ze zbiornika bezpośrednio głównego wody, a nie z dodatkowego jak w wielu innych modelach przyczepy. Drzwi szerokie jak w każdym modelu Hobby, wejściowe. Wyposażenie standardowe tego modelu to oczywiście stopień wejściowy, reduktor gazu, korba do systemu stabilizacji na podporach oraz blokady najazdowe na koła. To wszystko jest w standardzie każdej przyczepie Hobby, jak również system rolet okiennych i moskitier, zarówno do okien bocznych, jak i do okien dachowych. To wszystko jest standard. Jeżeli chodzi o model Deluxe, jak wspomniałem, to jest to model ten niżej pozycjonowany cenowo, natomiast różnice pomiędzy modelem Excellent Edition a Deluxe to głównie temat techniczny, no i design wewnętrzny, o czym będę jeszcze mówił. Jeżeli różnicy pomiędzy Deluxe a Excellent Edition, to przede wszystkim dodatkowe gniazdo 230 V TV, które jest w standardzie w modelu Excellent Edition, czego nie ma w standardzie w modelu Deluxe. Możemy oczywiście to domontować opcjonalnie. I jeżeli chodzi o wyposażenie zewnętrzne, to praktycznie jest to identyczne jak w obu tych wersjach. Drzwi wejściowe oczywiście, schowki, na latarki, kluczyki odchylane zarówno dolne, jak i górne. Bardzo praktyczne rozwiązanie. Kosz na śmieci połączony z systemem szufelka, zmiotka, bardzo fajna rzecz. Tu oczywiście odchylany do montażu worków, roleta w oknie zaciemniająca, bardzo fajnie, blokada zamka na noc od środka. Także to wszystko w standardzie od firmy Hobby już w modelu Deluxe. Wracając do głównego aspektu, czyli dlaczego ten model jest tak popularny w Polsce i cieszy się na rynku takim powodzeniem, myślę, że najlepszym argumentem jest prezentacja wnętrza tej przyczepy. Pierwsza sprawa, przy samym wejściu już mamy bardzo duże łóżko sypialne o szerokości 140 cm w najszerszym miejscu. Tu oczywiście ono się troszeczkę zwęża na nogi. Miejsce przygotowane, dedykowane vis-a-vis na telewizor, który oczywiście przy montażu na wysięgniku odchylanym, takim standardowym, mamy możliwość ukierunkowania go w kierunku jadalni. Dwie szafki nocne, system szafek górnych, bardzo wygodna sypialnia, dużo miejsca do przechowywania zarówno swoich rzeczy, jak i drobiazgów na półkach, które się znajdują tutaj na przedniej ścianie przyczepy. Okno przednie to trapezowe z systemem rolety i z systemem moskitiery i okno boczne za głową, które też ma oczywiście moskitierę i roletę przeciwsłoneczną zamontowaną już w standardzie. Gniazdko 230, oświetlenie do czytania z regulacją natężenia, bardzo fajna sprawa. No i tutaj przy łóżku wygodny dostęp do systemu sterowania ogrzewaniem w przyczepie. Tak jak wspomniałem, standardowym ogrzewaniem jest tutaj Truma 6 Kombi. Można oczywiście zamówić opcjonalnie wersję 6E, czyli z dołożoną grzałką elektryczną i wtedy mamy możliwość zasilania, ogrzewania zarówno przyczepy do wartości 2 kW z prądu zewnętrznego na kempingu, bądź też mieszania ustawienia ogrzewania wody z prądu, a ogrzewania przyczepy z gazu. Oczywiście wtedy mamy tą zmniejszoną wartość 1-2 kW, jeżeli chodzi o prąd, a w przypadku zastosowania ogrzewania gazowego wydajność mamy moc grzewczą 6 kW. Także ogrzewanie sterowane oczywiście elektronicznie z możliwością podłączenia modułu iNet w standardzie i oczywiście jeżeli tu połączymy sobie przyczepę w systemie Hobby Connect poprzez aplikację Hobby Connect, również przez smartfona, poprzez tą aplikację można sterować systemem ogrzewania. Roleta oddzielająca na noc, bardzo praktyczna rzecz. Możemy oddzielić sypialnię od reszty przyczepy, co zapewnia nam sporą tutaj intymność, jeżeli chodzi o okres nocy.
To jest bardzo proste, ale bardzo praktyczne rozwiązanie, stosowane we wszystkich przyczepach hobby od kilku już dobrych sezonów. Mało awaryjne przede wszystkim i skuteczne. Dalej przechodzimy do systemu, do strefy jadalno-kuchennej. Tutaj na prawej ścianie przyczepy, a to jest moja teraz lewa strona, akurat mamy aneks kuchenny. I tu też od razu rzuca się w oczy, że mamy kolorystykę charakterystyczną na modelu Deluxe, czyli mamy szarografitowe meble kuchenne z ciemniejszym nieco tutaj blatem. Kuchnia ma boczne półki tylko otwarte, nie ma tego cargo, które znane jest z poprzednich lat produkcji. One zostały przeniesione do modelu Excellent Edition. Tu mamy tylko półki otwarte. Dalej ten model jest wyposażony akurat już opcjonalnie w piekarnik. Charakteryzuje się teraz ten moduł kuchenny tym, że nie mamy tych bardzo dużych trzech szuflad, które no, tak są doceniane na rynku, jeżeli chodzi o przestrzeń przechowywania tutaj w kuchni różnych rzeczy, ale dzięki temu mamy piekarnik gazowy, Thetford z odpalaniem elektrycznym i dodatkowo trzy mniejsze szuflady z boku i jedna szuflada pod spodem, oczywiście z systemem soft close na domykaczach cichych i z blokadami automatycznymi tutaj, tak to działa. Górna szafka wisząca, to oczywiście trzy otwierane szafki i jedna roleta, gdzie możemy tutaj sobie tą półkę zdemontować, zamontować na przykład wyjeżdżany ekspres do kawy kapsułkowy. Kuchenka gazowa, trzypalnikowa nadal z odpalaniem elektrycznym, co słychać. Oczywiście gazu tu nie mamy, ale słychać, że odpalanie jest automatyczne. Z lewo zmywak, z boku, także pełen komfort dostępu. No i jadalnia. Jadalnia przystosowana, bardzo duży stół, to się rzuca od razu w oczy, przystosowana dla 4 do 5 osób. Mamy tutaj możliwość odsunięcia tego stołu, jeżeli byśmy chcieli jeszcze dwójkę dzieci tam wrzucić do tyłu, to jest taka opcja, że tu możemy ich usadzić na tej malutkiej ławeczce i też wygodnie nawet 6 osób przy tym stole może usiąść. Na okres nocy praktycznie obniżając ten stół, jednym tutaj praktycznie ruchem obniżamy ten stół w dół i łącząc poduszki górne mamy wygodne spanie dla nawet dwóch dorosłych osób, co też zwracam uwagę, że tutaj długość jest praktycznie 1,88 m bodajże długości i szerokość 1,29 m bodajże, więc też jest dość szeroko, dwie osoby dorosłe bardzo wygodnie powinny się wyspać. Tu oczywiście pod tymi poduszkami mamy dostęp do sprzętu, który jest zamontowany w tej przyczepie.
Tu pod tą bakistą mamy dostęp do pieca, to jest Truma 6 Kombi z zaworem antifrost, który oczywiście sam jest w stanie spuścić wodę w przypadku spadku temperatury poniżej zera i zabezpiecza tym samym boiler przed przemarzaniem i przed ewentualnie pęknięciem. Bardzo wygodny dostęp tu jest z tej strony i jeszcze jest przestrzeń jakaś tutaj do przechowywania dodatkowych rzeczy na czas kempingowania. Wracając do tematu powierzchni do przechowywania różnych rzeczy na czas jazdy, mamy dostęp do bardzo dużego schowka zarówno z tej strony, jak i ze strony zewnętrznej. Drzwi wejściowe, serwisowe są tutaj pod łóżkiem zainstalowane i wtedy na czas jazdy możemy tu przechowywać oczywiście stolik, czy krzesełka, czy jakiś inny sprzęt kempingowy, przedsionek i tak dalej. Zwraca uwagę tutaj moduł ogrzewania podłogowego, akurat ten model jest to wyposażony, i czyli podłoga, jest ten cały pas przejściowy tutaj wyposażony w podgrzewaną matę wtopioną pod wykładziną fabrycznie i wtedy w okresie letnim, kiedy mamy niższą temperaturę w nocy, możemy sobie tą podłogę podgrzać. Bardzo komfortowe rozwiązanie również na zimę. Jeżeli podróżujemy zimą, stoimy gdzieś na kempingach zimowych, to również ta podłoga jest bardzo komfortowa, wtedy w użytkowaniu jest po prostu ciepła. Jest nam ciepło w stopy. Zbiornik wody, który widzimy, 47 litrów, największy jaki generalnie jest montowany w przyczepach kempingowych marki Hobby, również innych, ale tu jest akurat model wzdłużny, nie ten prostokątny, tylko taki szeroki, tylko ten wzdłużny, co też powiększyło przestrzeń do przechowywania pod łóżkiem. Bardzo praktyczne rozwiązanie. Kiedyś w tym modelu inaczej był ułożony ten zbiornik, był mniej praktyczny. Teraz jest, wydaje mi się, naprawdę bardzo dobrze to skonstruowane. Jeżeli chodzi o kuchnię, przechodzimy do takiej dużej szafy cargo, która jest tu wysuwana, bardzo praktyczna. Można tu przechowywać bardzo dużo różnych przedmiotów kuchennych, przyprawy, mąki, kasze, inne rzeczy do jedzenia, prawda? Także bardzo dobra, duża przestrzeń. No i tutaj dodatkowo mniejsza szafka, w której możemy przechowywać również inne rzeczy, nie tylko kuchenne. Dodatkowo. I dalej lodówka. Lodówka standardowo we wszystkich hobby wyposażona jest w system automatycznego zasilania gaz 230 V bądź 12 V, przełącznik automatyczny. Tutaj oczywiście uruchamiamy w bardzo prosty sposób i od razu mamy system mode, system auto. O, już wybrał nam zasilanie 230 V, bo przyczepa została podłączona do zewnętrznego źródła 230 V zasilania. Drzwi dwustronne, bardzo praktyczne rozwiązanie, już od 2-3 sezonów stosowane W przyczepach Hobby, duży zamrażalnik. Zamrażalnik, zwracam uwagę, też jest wyjmowany, czyli można tą półkę dolną zdemontować, co daje nam też możliwość dochłodzenia całości o tą część ukrytą tutaj, którą mamy w zamrażalniku. Także bardzo praktyczne rozwiązanie, zwłaszcza stosowane, jeżeli jesteśmy w ciepłych krajach i jest ewidentnie problem ze schłodzeniem, bo są to lodówki absorpcyjne. Daje to bardzo dużą możliwość dochłodzenia całości, wtedy mamy temperaturę równą w całej lodówce, nie tylko w tej podziale zamrażalnik i chłodziarka. Przechodząc ze strefy jadalno-kuchennej do strefy dziecięcej, mamy dwa łóżka piętrowe. Opcjonalnie występuje też model tej przyczepy z systemem potrójnych łóżek piętrowych i z potrójnymi szybami. No, oczywiście jest on mniej popularny, bo wtedy odległości tutaj też częste pytanie od klientów, jakie są odległości między materacami. Jeżeli mamy trzy łóżka, to jest tylko 50 cm. Tutaj jest komfort pełen, można spokojnie, dziecko sobie może usiąść w trakcie nocy, nie uderzając się o stelaż materaca tego górnego łóżka. Natomiast górne łóżko to już jest naprawdę bardzo komfortowe, przestrzeń ogromna, doświetlenie. Oczywiście na każdym oknie roleta, moskitiera, światełko nocne do czytania z dodatkową ładowarką USB. No i ta strefa dziecięca również posiada oddzielną roletę, którą na okres nocy możemy sobie tutaj zamknąć i wtedy ta strefa dziecięca również jest odgrodzona od strefy jadalnej, gdzie możemy sobie tu posiedzieć dłużej, prawda, poglądać telewizję, a dzieciaki sobie tu już leżą czy śpią. Zwraca uwagę też bardzo duża szafa. Szafa z wieszakiem górnym i w tej szafie znajdują się wszystkie elementy instalacji elektrycznej, przetwornica 12V, zabezpieczenie różnicowe i szafka sterująca wszystkimi opcjami przyczepy z bezpiecznikami zapasowymi. Karton standardowy wyposażenia, gdzie mamy zestaw naprawczy do kół, instrukcje i tak dalej. Tego nie będziemy otwierać, bo jest to nowość, zostawimy to nowemu właścicielowi. Na dole jeszcze dodatkowo szafka praktyczna na buty. Też tu możemy przechowywać parę drobiazgów, czy dla dzieci, czy dla dorosłych. Także tej przestrzeni do przechowywania rzeczy jest bardzo dużo w tej przyczepie. Zwraca też uwagę nowa konstrukcja szafek górnych. To ja już to kiedyś wspominałem o tym przy prezentacji modelu 2024, jak wchodził nowy, ale warto to jeszcze raz podkreślić, że mamy zupełnie przeprojektowany system mocowania zawiasów do szafek górnych, które do tych frontów szafek górnych, bo to powoduje, że też zarówno to jest bardzo solidnie przymocowane do całości konstrukcji przyczepy, nie daje żadnych dźwięków, nie wydaje żadnych dźwięków przy nawet mocnym ruszaniu tych szafek. Możemy to szarpać i naprawdę nic się tutaj nie rusza. Jest to wszystko zrobione na aluminiowej listwie, bardzo konkretnie zamocowane. I powiem szczerze, że tak jak wiele osób zawsze zarzucało, że gdzieś te przyczepy się potrafią podczas jazdy luzować, jakieś problemy z frontami, problemy z szafkami, no to tutaj ja nie widzę takiej opcji, żeby od wielu już sezonów, żeby to miało jakieś problemy techniczne. A ten system, który zastosowany jest od roku 2024, no według mnie jest bardzo solidny i naprawdę widać tą solidność gołym okiem. No i też systemy tego soft close, które tutaj mamy, palcem dotykamy, to się domyka cicho, zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Nie ma z tym żadnych problemów. Można narzekać na to, że nie ma frontów z uchwytami. Niektórzy na to zwracają uwagę, że to się palcuje, to się brudzi. Racja, przy takim użytkowaniu no, trzeba to chwycić ręką, prawda? Nie zawsze czystą pewnie na kempingu, ale też te fronty bardzo łatwo się czyści zwykłą szmatką, z wilgotną szmatką można przetrzeć i są jak nowe. Bardzo łatwe jest to wszystko w użytkowaniu. Ten model Deluxe jest w ogóle bardzo praktyczny, ponieważ te szafki nie są białe, one są w takim kolorze lekko łamanym, kremowym, a te znowu kuchenny moduł mają w bardzo ciemnej kolorystyce, też praktycznej, nie widać na nich specjalnie żadnego brudu, też ten front się nie palcuje. To jest też bardzo ważne, że jest on praktycznie pokryty taką praktyczną folią, która no, pozostawia pomimo jakiegoś intensywnego użytkowania te meble w czystości. Dlaczego ten model jest tak popularny na rynku? O tym stanowi praktycznie łazienka. Wszyscy, którzy pytają o ten model, zawsze podkreślają, no łazienka z prysznicem oddzielnym to jest to, czego oczekujemy dzisiaj od przyczepy kempingowej. I w tym modelu, który nie jest aż tak duży gabarytowo, taką łazienkę udało się tutaj w firmie Hobby zaprojektować. I ta łazienka jest inna niż w innych przyczepach. Zarówno zmieściliśmy tutaj moduł umywalki z dużą szafką podumywalkową, z górnymi szafkami, jak i bardzo wygodną, dużą kabinę prysznicową, która jest oddzielnie zamykana tutaj poprzez szybę poliestrową.
I w ten sposób odgradzamy się i ta strefa kąpielowa jest zupełnie wygrodzona, nie leje nam się woda na pozostałą część łazienki. Bardzo fajna kolumna prysznicowa również tu w środku, która ma wbudowaną baterię, drążek prysznicowy, słuchawkę, a na dole znajdziemy również dodatkowo otwór do ogrzewania. Ma wylot powietrza ciepłego, czyli w tej kabinie mamy nawet w zimie bardzo ciepło. Brodzik ma odpływ tutaj 1. To rozwiązanie według mnie jest jedno z bardziej praktycznych, jakie zastosowane są w tego typu przyczepach 5-6 osobowych na rynku. Bardzo fajna ta szafka, tu również z dużą przestrzenią, dodatkowo gniazdka 230 wmontowane. Tu mamy przycisk spłuczki, tu mamy włącznik, wyłącznik świateł, no i dodatkowe półeczki jeszcze do przechowywania przyborów toaletowych i sanitarnych. Szafki z systemem blokad domykowych, również bardzo praktyczne. No i duże lustro, które pozwala nam tutaj funkcjonować w łazience w pełnym komforcie. Warto podkreślić, że od sezonu 25 wszystkie przyczepy Hobby zostały wyposażone już standardowo w dach, który jest przygotowany pod montaż klimatyzacji. Tego na oko nie widać, natomiast jeżeli się przyjrzeć, to jest tu takie miejsce, które jest zaślepione ładnie i to jest miejsce, które wyznacza nam środek miejsca, w którym wycinamy otwór, czy po przekątnej kwadratowy 40 na 40, który umożliwia montaż klimatyzacji dachowej dedykowanej do tego modelu, czyli model Dometica 2200 W FreshJeta. I tutaj mamy również od razu widać, w tej szafce jest tam puszka, z której wychodzą kable i te kable są już tu przygotowane, otwór w dachu, nie musimy nic wiercić, nic ciągnąć górą w dachu, na dachu czy też w samej płycie dachowej. Wszystko jest standardowo już przygotowane pod montaż tego klimatyzatora. Czy ktoś to będzie chciał na początku montować, czy dopiero po jakimś czasie, zawsze ta opcja jest, że mamy bezinwazyjny montaż klimatyzatora w dedykowanym miejscu. Co to oznacza? Że nie musimy rezygnować ani z tego okna dachowego, ani z tego świetlika, które jest przy łazience, przy strefie dziecięcych łóżek i to daje naprawdę bardzo dobre doświetlenie tej przyczepy. Światła w tej przyczepie jest naprawdę dużo, okien jest sporo, więc całość wnętrza jest idealnie w dzień doświetlona. Zwraca uwagę oczywiście okno panoramiczne dachowe 50 na 70 podnoszone na system tutaj takiej korby.
To jest standardowe wyposażenie dla firmy Hobby. W wielu przyczepach innych marek nie ma tak dużych okien w standardzie, one występują tylko i wyłącznie za dopłatą. Natomiast tu jest to w standardzie, oczywiście jest to moskitiera, roleta, to wszystko mamy tutaj już w standardzie. Model 25 również posiada nową lampę, którą zastosowało Hobby od tego sezonu. Bardzo nowoczesna, płaska lampa LEDowa, dająca dużo, dużo światła w salonie. To jest bardzo praktyczne według mnie rozwiązanie. Trochę odświeżyli tą lampę, bo tamta była już parę dobrych sezonów stosowana. Dodatkowo chciałem zwrócić uwagę, że model Deluxe w standardzie nie posiada oświetlenia ambientowego górnego, czyli podświetlenia górnej linii szafek, ani dolnych linii szafek. Jest to opcja doposażenia, którą możemy sobie zamówić bądź też fabrycznie, bądź też my jako dealer jesteśmy w stanie coś takiego na życzenie Państwu zamontować. Natomiast oczywiście te fabryczne rozwiązania są troszeczkę lepsze, bo wiadomo, to już jest zrobione na etapie produkcyjnym. Natomiast jeżeli ktoś akurat znajdzie taką przyczepę na rynku, która tego systemu oświetlenia ambientowego nie posiada w standardzie, też jest taka opcja, żeby to uzupełnić już przed zakupem. Dodatkowo każda przyczepa Hobby jest wyposażona jeszcze w czujnik dymu. Jest to zasilanie bateryjne. Uruchamiamy to indywidualnie oczywiście i jeżeli by się pojawił jakiś dym, to będzie sygnalizacja dźwiękowa, że jakieś zagrożenie występuje. Tu jeżeli chodzi o panel sterujący, to jeszcze tuż pokażmy przy samym wejściu. Panel sterujący, uchwyt do wchodzenia i dodatkowy włącznik światła dla dzieci. To jest bardzo praktyczne rozwiązanie w Hobby, gdzie dziecko, które jest niskie, no nie sięga od razu do panelu górnego, ale żeby po ciemku nie wchodzić do przyczepy, może sobie uruchomić główne światło w przyczepie tym dolnym przyciskiem. Bardzo praktyczne rozwiązanie i stosowane już od wielu, wielu lat w Hobby. Panel sterowania. Sterujemy światłem bocznym, światłem górnym, światłem kuchennym, światłem zewnętrznym. Tu jest te trzy słoneczka, to jest symbol oświetlenia ambientowego, które albo jest, albo go nie ma w wersji Deluxe. W innych modelach typu Excellent, Excellent Edition, Prestige to już wszystko jest, oczywiście działa. Czujnik akumulatora, jeżeli będzie podłączony akumulator, będzie tu wyświetlać poziom naładowania, czujnik poziomu wody. No i dalej ogrzewanie podłogowe, które możemy uruchomić przy podpięciu przyczepy do zasilania 230 V, jak i boiler, który tutaj w tej przyczepie oczywiście to jest nieaktywne. Dlaczego? Dlatego, że tu jest Truma 6 Kombi, a to jest uniwersalny ten panel i w modelach, gdzie mamy do czynienia z Trumą zwykłą 5-litrową 230 V, wtedy ten przycisk jest aktywny. Dodatkowo dwa czujniki temperaturowe, które sterują temperaturą pieca pokazują nam zarówno temperaturę zewnętrzną, jak i wewnętrzną w przyczepie i ta kombinacja wysyła tutaj sygnał do sterowania Trumą, aby na przykład odpalić piec, dogrzać powierzchnię przyczepy, bądź też wyłączyć, jeżeli będzie za ciepło. Jeżeli zastosujemy Dometica klimatyzator FreshJeta 2200 W, to oczywiście po podłączeniu tego na oryginalnym podejściu kablowym poprzez aplikację również możemy poprzez Bluetooth sterować funkcjami klimatyzacji. Także Hobby Connect w standardzie, ale Bluetooth. Model 545 KMF Hobby w wersji Deluxe czy Excellent Edition to najlepsza oferta na rynku tego typu przyczepy rodzinnej, sześcioosobowej bądź siedmioosobowej, w zależności od kombinacji. Ten model mamy w stałej dostępności we wszystkich trzech naszych oddziałach, zarówno w Kielnie, w Poznaniu, jak i w Grójcu. Serdecznie zapraszamy do zakupów, do rezerwacji. Jeżeli ktoś będzie chciał skonfigurować indywidualnie taki model przyczepy pod siebie, pod własne wymagania, pod własne wytyczne, serdecznie zapraszamy. Realizacja tych zamówień odbywa się w terminach zgodnych z harmonogramem produkcji firmy Hobby. Nie są to długie terminy. Oczywiście najlepiej zamawiać to w okresie jesiennym, kiedy pełna opcja produkcyjna jest przez Hobby do dyspozycji i wtedy odbieramy w danych momentach roku swój wymarzony sprzęt. Serdecznie zapraszam.